Czy kiedykolwiek znalazłeś się w dyskusji, w której mimo, że powiedziałeś wszystko, co chciałeś, odszedłeś czując, że przegrałeś? Czy kiedykolwiek czułeś tę kulę w gardle, jakby każde wypowiedziane słowo oddalało cię od twojej siły? Może jesteś otoczony przez ludzi, którzy głośno mówią, przerywają, drwią i dominują w otoczeniu postawą, która udaje pewność siebie. Może głęboko w sobie uważałeś, że milczenie to oznaka słabości, że brak obrony to poddanie się, a brak reakcji to porażka. Ale co, jeśli powiem ci, że to wszystko to iluzja? Prawdziwa moc nigdy nie tkwiła w słowach, ale w ich braku. Nietzsche, jeden z najczęściej niedocenianych myślicieli w historii, dostrzegł coś, co niewielu ma odwagę przyznać. Ci, którzy mówią za dużo, ujawniają za dużo, ci, którzy potrzebują przekonywać, są już na przegranej pozycji. Świat uczy nas, że musimy walczyć, tłumaczyć się i bronić swoich pomysłów, jakby każda rozmowa była bitwą o prawdę. Ale natura proponuje coś innego, subtelniejszą, bardziej zabójczą i nieskończenie mądrzejszą ścieżkę. Uważał, że milczenie to nie tylko brak hałasu, ale przytłaczająca obecność. Milczenie dezorientuje, destabilizuje, zmusza drugiego do skonfrontowania się z samym sobą. Ten film jest dla ciebie, dla kogoś, kto nieustannie czuje się ignorowany, przyćmiony i niedoceniany. Dla ciebie, kto opuszcza rozmowy z poczuciem, że nikt naprawdę nie usłyszał, co miałeś na myśli. Dla ciebie, kto ma dosyć bycia łatwym celem miłym, tym, który stara się utrzymać spokój, podczas gdy inni wykorzystują twoją spokojną postawę. Może pomyliłeś swoje milczenie z uległością. Ale dzisiaj pokażę ci, że milczenie może być twoją najpotężniejszą bronią, a prawdziwe zwycięstwo nie polega na wygraniu kłótni, lecz na tym, że nigdy nie trzeba w nią wchodzić. Przygotuj się, aby zobaczyć milczenie w nowym świetle. Nie jak brak reakcji, lecz jako ostateczną odpowiedź. Zanurzmy się w pomysły natury i odkryjmy, jak opanować każdą sytuację bez wypowiedzenia ani jednego słowa. Dlaczego czujemy taką potrzebę, aby odpowiedzieć, zaprzeczyć, poprawić, udowodnić, że mamy rację? Ponieważ głęboko w nas zostaliśmy uwarunkowani, aby wierzyć, że prawda musi być broniona za wszelką cenę, że jeśli milczymy, ale natura postrzega to jako objaw naszej najgłębszej słabości, lęku przed wydawaniem się słabym. Za tym strachem kryje się ego, kruchy ego, które nie znosi wątpliwości, które myli sprzeciw z atakiem i przekształca każdą rozmowę w pole bitwy.
Nietzsche powiedział, że większość ludzi nie szuka prawdy, gdy się kłóci. Szuka władzy. Pragnie potwierdzić swoje przekonania. Nie dlatego, że są solidne, ale dlatego, że jeśli zostaną poddane w wątpliwość, wszystko się rozpada. Artykułowanie swoich racji w tym sensie nie jest narzędziem mądrości. To obronna zbroja, desperacki krzyk ego, aby utrzymać kontrolę nad narracją. Co to oznacza? Oznacza to, że kiedy czujesz przymus, by się usprawiedliwiać, by dowodzić swojego punktu widzenia, już wszedłeś w ich grę i przegrałeś. Prosta potrzeba usprawiedliwienia swojej pozycji pokazuje, że wciąż jesteś uwięziony w pragnieniu bycia akceptowanym, potwierdzonym i zrozumianym. Natura określiła to jako moralność stada. Zachowanie tych, którzy żyją pod oczekiwaniami innych, którzy chcą być postrzegani jako dobrzy, poprawni i sprawiedliwi. Ale to dążenie do aprobaty jest dokładnie tym, co cię osłabia. Prawdziwa siła, mówi natura, leży nie w przekonywaniu innych, lecz w niedzeniu tego. Chodzi o to, aby trzymać się swojej wizji nawet w obliczu śmiechu, krytyki i odrzucenia. Chodzi o to, aby być źle zrozumianym i pozostać niewzruszonym. To, co on nam proponuje, to rodzaj władzy, która nie jest mierzona w werbalnych zwycięstwach, lecz wewnętrznej władzy, mocy, która pochodzi z umiejętności utrzymania spokoju, podczas gdy wszyscy wokół ciebie tracą kontrolę. Moc, która rośnie, gdy przestajesz reagować. Jeśli naprawdę chcesz wygrać, musisz to zrozumieć. Gra w dyskusję to teatr, a ten, kto pierwszy wstaje do działania, już przegrał. Nietzsche wiedział, że umysł reaktywny to umysł podporządkowany, umysł obserwujący. Oto ten niebezpieczny, ponieważ jest ponad potrzebą udowadniania czegokolwiek. Ale jeśli nie powinniśmy reagować, jak możemy sprawować władzę nad innymi? Jeśli słowa nas zdradzają, jak dać innym poczuć naszą siłę, nie wypowiadając ani jednej frazy? Natura miała na to odpowiedź, a jej źródłem jest idea Übermensch, istota, która przekracza ograniczenia powszechnej moralności i dominuje nad światem przez absolutną samokontrolę. W następnej części zbadamy tę postać i zrozumiemy, jak uosabia strategiczne wykorzystanie milczenia jako broni dominacji. Czy jesteś gotowy na ten poziom? Ponieważ od tej pory milczenie zaczyna mówić. Jeśli ta treść ma sens, kliknij przycisk subskrypcji i subskrybuj nasz kanał. Dziękujemy za wsparcie. Natura nie pisała dla słabych. Pisała dla nielicznych, którzy mają odwagę zajrzeć w siebie, zmierzyć się z własnym cierpieniem i przekształcić je w siłę.
Dla niego zwykły człowiek żyje uwięziony w konwencjach, moralizmie i potrzebie aplauzu innych. Ale istnieje inny typ bytu, rzadki, niebezpieczny, wolny. Übermensch, czyli nadczłowiek, nie żyje przez reagowanie na świat. Kształtuje świat na swój obraz, a na imponująca część często robi to w pełnej ciszy. Übermensch nie potrzebuje wygrywać debaty, nie angażuje się w tanie emocjonalne gry. Obserwuje, rozumie i starannie wybiera, kiedy mówi i, co ważniejsze, kiedy milczy. Ponieważ zrozumiał coś, co inni ignorują. Cisza to forma języka. Język, który nie próbuje przekonywać, narzuca obecność. Cisza Übermensch nie jest pusta, jest zagrożeniem, jest autorytetem, jest dźwiękiem samodyscypliny. Gdy inni krzyczą, on budzi szacunek swoim spojrzeniem. Gdy inni tłumaczą, on obserwuje i odkrywa słabości innych jedynie dzięki swojemu spokojowi. Jego cisza to mur. Ci po drugiej stronie wpadają w rozpacz, próbując odgadnąć, co kryje się za nim, a w tej rozpaczy popełniają błędy. Ta cisza to niebierność, to absolutna kontrola nad własną energią, to strategiczna oszczędność. Übermensch wie, że każde wypowiedziane słowo to odkryty ruch. Każda emocjonalna reakcja to ujawnienie słabego punktu. Dlatego milczy, nie dlatego, że nie ma nic do powiedzenia, ale dlatego, że nie musi nic mówić. Przezwyciężył potrzebę udowadniania czegokolwiek komukolwiek. Jego obecność już za niego mówi, a co więcej niepokoi, ponieważ jego cisza zmusza innych do zajrzenia w siebie, do zmierzenia się z własnym chaosem. W społeczeństwie hałasu ci, którzy opanowali ciszę, są królami. Nietzsche widział Übermensch jako tego, który tworzy własne wartości, własne zasady, własną moralność. Nie zależy od czyjejś aprobaty i dlatego jesowicie się go boją, ponieważ nic nie destabilizuje bardziej niż jednostka, którą nie można manipulować poprzez poczucie winy, strach czy potrzebę akceptacji. Jego milczenie jest tarczą przeciwko wszystkim tym mechanizmom, a gdy mówi, to dlatego, że jego słowa mogą obalić imperium. Ale rodzi to zasadnicze pytanie. Co sprawia, że milczenie jest tak niepokojące dla innych? Dlaczego tak wielu ludzi czuje się zagrożonych, gdy ktoś po prostu decyduje się nie reagować? Co dzieje się w ludzkim umyśle, gdy oczekiwana konfrontacja zostaje zastąpiona ogromną nieobecnością? Odpowiedź leży w psychologii, a właśnie to będziemy badać w następnej części. Ponieważ aby zrozumieć moc milczenia, najpierw musimy zrozumieć chaos, jaki generuje w umysłach innych. I uwierz mi, jest to znacznie głębsze niż się wydaje. Milczenie to nie tylko brak dźwięku, to lustro, a to, co dla wielu odbija, jest nie do zniesienia.
Kiedy decydujesz się nie reagować, nie tylko wprowadzasz siebie w milczenie. Zmuszasz drugą osobę do usłyszenia swojego własnego głosu, do skonfrontowania swoich własnych argumentów bez pocieszenia, jakim jest zewnętrzny opór. Ponieważ większość ludzi nie mówi, aby się wyrazić, mówią, by się chronić, by się przekonać, by ukryć pustkę, która istnieje pomiędzy tym, co mówią, a tym, kim są. A wtedy, gdy milczysz, ich przebranie opada. Psychologia społeczna już pokazała, że w sytuacjach konfrontacyjnych milczenie nie ma znaczenia, czy po prostu słuchasz. Mówca zaczyna czuć się odsłonięty i niepewny. Dlaczego? Ponieważ bez twojej odpowiedzi, bez twojej reakcji tracą kontrolę nad narracją. Ludzki mózg wchodzi w stan czujności. Amygdala, obszar strachu i lęku, aktywuje się. Inna osoba zaczyna projektować swoje własne obawy na ciebie. Czy on mnie osądza? Nietzsche dostrzegł to na długo przed tym, jak nowoczesna psychologia potwierdziła to dla niego. Przeciętny człowiek żyje jako niewolnik swoich reakcji. Działa impulsywnie, reaguje z próżności i mówi z lęku przed byciem zapomnianym. Wyższy duch, ten, który panuje nad sobą, milczy, ponieważ wie, że każde dane słowo to kawałek przekazany w ręce wroga. Każda emocjonalna reakcja to mimowolny krzyk, który ujawnia, gdzie zaatakować. Co więcej, milczenie ma niszczycielski wpływ na manipulatorów. Ludzie, którzy kwitną dzięki emocjonalnej kontroli innych, polegają na ich reakcjach, aby pozostać w grze. Kiedy nie reagujesz, łamiesz ten cykl, a manipulator wpada w panikę. Potrzebują twojej odpowiedzi, aby potwierdzić swoją pozycję. Bez niej gubią siebie. Odkrywają się, ujawniają słabość, której tak bardzo starali się ukryć. Ale jest coś jeszcze głębszego. Cisza wyzwala także nierozwiązane bóle. Uaktywnia traumy odrzucenia, porzucenia i upokorzenia. Ponieważ nagle druga osoba zdaje sobie sprawę, że nie stoi w centrum uwagi, że ich słowa to za mało, że ich obecność nie robi żadnego wrażenia. To jest nie do zniesienia dla narcystycznego ego. Dlatego gdy milczysz, nie tylko się bronisz, atakujesz tam, gdzie najbardziej boli, w samym centrum iluzji. Dlatego cisza wymaga siły. Jest niewygodna nie tylko dla innych, ale także dla ciebie. Dlaczego? Ponieważ stoi w sprzeczności z tym, co nauczono, przeciwko impulsowi do reakcji, do usprawiedliwiania się, do tłumaczenia się. Ale właśnie dlatego jest potężna, ponieważ wymaga opanowania, a opanowanie to prawdziwa siła.
Teraz, gdy rozumiesz, jak cisza działa w umyśle drugiej osoby, jak aktywuje niepewności, łamie obrony i demaskuje postawy, czas iść dalej. Przestań być tylko obserwatorem i stań się kimś, kto używa tej siły celowo i strategicznie. W następnej części odkryjesz, jak przekształcić ciszę w świadomą broń, jak wygrać każdą kłótnię, nie wypowiadając ani słowa. Kiedy nauczysz się tego, nikt nie będzie w stanie cię już kontrolować. Nadszedł czas, aby przestać jedynie rozumieć moc ciszy i zacząć ją wykorzystywać. Wiedza bez praktyki to tylko martwa teoria. Od teraz nauczysz się przekształcać swoją ciszę w precyzyjną broń. Już nie jako defensywną tarczę, ale jako ostry nóż gotowy do przycięcia masek innych w momencie, gdy się tego najmniej spodziewają. Pierwszy krok jest prosty, ale brutalny. Milcz, gdy twoja wola krzyczy o odpowiedź, to wymach siły. Będzie chciało się usprawiedliwić. Będzie chciało udowodnić, że ma rację, ale to pragnienie to trucizna. Za każdym razem, gdy mu ulegniesz, ujawnisz, że wciąż jesteś pod kontrolą innych, że wciąż obchodzi cię, co myślą, że wciąż grasz w ich grę. Prawdziwa cisza rodzi się tylko wtedy, gdy zabijesz tę potrzebę, gdy zrozumiesz, że nikomu niczego nie jesteś winien, że prawda nie potrzebuje słów, by istnieć. Drugą bronią ciszy jest obserwacja. Gdy inni rozmawiają, gubią się w wyjaśnieniach i próbują wypełnić pustkę słowami. Ty słuchasz. Ale nie słuchasz jak ktoś czekający na swoją kolej do przemówienia. Słuchasz jak myśliwy, który nasłuchuje kroków ofiary w lesie. Dostrzegasz lęki ukryte między wierszami, subtelne sprzeczności, niepewności przebrane za arogancję. Przechowujesz to wszystko, ponieważ gdy będziesz mówić, jeśli w ogóle, będzie to chirurgiczne, będzie to z precyzją kogoś, kto opanował emocjonalne terytorium drugiej osoby. Trzecią bronią jest czas. Naucz się pozwalać ciszy trwać. Pauza to element napięcia, a napięcie to siła. Gdy druga osoba mówi, czekając na twoją reakcję, a ona nie nadchodzi, doznaje wewnętrznego załamania. Dyskomfort rośnie. Ich umysł zaczyna wypełniać pustkę przypuszczeniami, obawami i paranoją. Proste spojrzenie z twojej strony w połączeniu z ciszą może mieć większy wpływ niż dziesięć dobrze sformułowanych zdań. Czwartą bronią jest nieprzewidywalność. Gdy opanujesz ciszę, stajesz się nieprzewidywalny. Nieprzewidywalny zawsze budzi strach, ponieważ ludzie nie wiedzą, czego się po tobie spodziewać. A gdy nie wiedzą, czego się spodziewać, tracą przewagę. Stają się ostrożni, zaczynają ważyć każde słowo. Odwracasz logikę interakcji. Z reaktywnego stajesz się centrum grawitacyjnym rozmowy. W tym momencie cisza nie jest nieobecnością, jest czystą dominacją. Ale bądź ostrożny, nie myl ciszy z biernością. Natura nigdy nie była zwolennikiem słabości. Cisza, o której mówimy, jest aktywna, napięta, naładowana intencją.
Nie powstrzymujesz się. Przygotowujesz, wybierasz. Pozycjonujesz się z rodzajem siły, która nie musi być okazywana, by być odczuwana. A gdy przyjdzie odpowiedni moment, w którym cisza już wszystko powiedziała, co musiała, możesz by powiedzieć jedno zdanie, precyzyjny komentarz. Prawdziwsze, głębsze, bardziej niepodważalne. Ale to prowadzi nas do jeszcze bardziej delikatnej kwestii. Ponieważ do tej pory mówiliśmy o tym, jak używać ciszy, aby wygrać, ale są momenty, kiedy gra chodzi nie tylko o wygraną, chodzi o emocjonalne przetrwanie. Są sytuacje, w których ludzie nie tylko z tobą dyskutują, używają cię, manipulują tobą, wyczerpują cię, a ty, nie zdając sobie z tego sprawy, oddajesz swoją moc. Każdego dnia jesteś dominowany bez jednego słowa, które trzeba by było wypowiedzieć. I to tam, w najciemniejszym punkcie tej podróży, pojawia się największe zagrożenie. Kiedy cisza przestaje być strategią, a staje się cichym krzykiem kogoś, kto utracił kontrolę nad własnym życiem. W następnej części ujawnimy tę prawdę i pokażemy, jak możesz być wykorzystywany, nawet o tym nie wiedząc. Bo podczas gdy myślisz, że unikasz konfliktów, ktoś może budować swoje imperium na twojej ciszy. Natura już o tym wiedziała. Czy jest coś bardziej perwersyjnego niż bycie uciszonym? To bycie uwarunkowanym do myślenia, że cisza to twoja jedyna opcja, że duszenie swojego gniewu, ustępowanie w dyskusjach i unikanie konfliktu za wszelką cenę to synonim dojrzałości. Że milczenie to oznaka równowagi. Ale co jeśli powiem ci, że to może być pułapka? Zbyt często ten typ ciszy to nie mądrość, to zamaskowane poddanie się. Natura dostrzegła to w brutalny sposób. To, co nazywasz pokojem, często jest tylko twoim oswojonym poddaniem. Zauważyłeś, jak niektórzy ludzie wykorzystują twoją spokój, twoją zdolność do słuchania, do przymknięcia oka, do unikania konfrontacji? Narzucają swoje pomysły, wymuszają swoje woli, zajmują przestrzenie, które były twoje, a ty im na to pozwalasz. Przekonujesz siebie, że nie warto walczyć, że lepiej utrzymać harmonię, że to nie jest taki duży problem. Ale prawda jest taka, że płacisz bardzo wysoką cenę za ten fałszywy pokój. A najgorsze jest to, że jesteś wykorzystywany przez tych, którzy rozumieją, że nigdy nie zareagujesz. Natura mówiła o moralności niewolników, o tym systemie wartości stworzonym przez słabych, aby przetrwać w świecie zdominowanym przez silnych. To moralność rezygnacji, poczucia winy, bycia miłym.
Niewidzialny kodeks, który uczy cię do zaniku, do umniejszenia siebie, do dostosowania się, a mimo to czujesz się cnotliwy z tego powodu. Ale natura nie pisała dla tych, którzy się poddają. Pisała dla tych, którzy odważają się zrzucić te łańcuchy, dla tych, którzy zdają sobie sprawę, że są wykorzystywani i postanawiają przestać uczestniczyć w własnym poddaniu. Gdy akceptujesz ten typ ciszy, ten, który pożera cię od wewnątrz, oddajesz swoją moc, nie zdając sobie z tego sprawy, kształtujesz się przez oczekiwania innych. Nie jesteś już sobą, jesteś tym, kim inni potrzebują, abyś był. To jest przeciwieństwo tego, co natura nazywała wolą mocy. Prawdziwa wola mocy nie polega na krzyku, nie polega na dominowaniu innych. Polega na dominowaniu samego siebie. Polega na odzyskaniu kontroli nad własną narracją. To milczenie nie dlatego, że się boisz, ale dlatego, że nikomu nic nie jesteś winien. To milczenie uległości musi umrzeć, a na jego miejscu musi narodzić się milczenie obecności. To milczenie, które nie ugina się, nie poniża i nie przeprasza za istnienie. To milczenie, które staje w obliczu chaosu i, nie wypowiadając ani słowa, zmienia bieg sytuacji. To jest milczenie, które natura by szanowała. Milczenie jednostki, która stała się panem samej siebie. Ale jak osiągnąć ten poziom? Jak przejść od bycia manipulowanym do bycia panem swojej własnej obecności? Jak zabić w sobie moralność stada i odrodzić się jako ktoś, kto narzuca autorytet, nawet w milczeniu? Odpowiedź leży w najpotężniejszej postaci filozofii natury – Übermensch. Już o nim rozmawialiśmy. Teraz czas zrozumieć, jak stać się jednym. W następnym, ostatnim rozdziale odkryjesz, co trzeba zrobić, aby ucieleśnić ten nowy typ istoty ludzkiej. Ponieważ świat nie potrzebuje więcej gadaczy. Potrzebuje tych, którzy opanowali milczenie i panują dzięki niemu. Dotarliśmy do ostatecznego punktu, a teraz potrzebuję, abyś zrozumiał jedną rzecz z jak największą jasnością. Milczenie nie jest nieobecnością, nie jest pustką, nie jest przestrzenią między zdaniami. Prawdziwe milczenie to czysta obecność, to mistrzostwo, to znak, że nie reagujesz już na świat, kształtujesz go swoją samą egzystencją. Natura nigdy nie pisała dla tych, którzy są zadowoleni z przetrwania. Pisała dla tych, którzy pragną transcendentować, dla tych, którzy są gotowi zerwać maski narzucone przez społeczeństwo, nawet jeśli to boli. Milczenie Übermensch nie jest milczeniem uciskanych ani tchórzy. To milczenie wojownika, który już wygrał, nawet zanim bitwa się zacznie. To spokój kogoś, kto nie musi niczego udowadniać nikomu, bo wie, kim jest. A co ważniejsze, wie, co mu się należy. Teraz spójrz na swoje życie. Ile razy pozostałeś cicho z powodu strachu, poczucia winy czy chęci niezakłócania spokoju?
Ile razy pozwoliłeś innym decydować za ciebie, mówić w twoim imieniu, deptać twoją prawdę? Dość! Natura powiedziałaby, że życie w ten sposób to obraza samego istnienia. Że akceptacja takiego milczenia to zdrada samego siebie. Od dziś twoje milczenie musi zmienić swój ton. Musi przestać być ucieczką i stać się niewidzialnym krzykiem autorytetu, granicą, afirmacją tego, kim jesteś, nawet jeśli nikt tego nie rozumie. Bo kim jesteś, nie potrzebuje zrozumienia, musisz to przeżywać, a to wymaga odwagi. Nie tylko po to, bym wiedział, że dotarłeś aż tutaj, ale żebyś mógł publicznie potwierdzić ten wybór, to zobowiązanie wobec siebie. Bo słowa mają moc, nawet kiedy mówią o milczeniu. I nie zatrzymuj się tutaj. Następne wideo jest kluczowe. Rozwinie to, czego się tu nauczyłeś i poszerzy twoje myślenie. Obejrzyj je nie dla mnie, ale ponieważ zasługujesz na to, by pójść dalej. I pamiętaj, słabi krzyczą, silni milczą, mądry wybiera kiedy.